Siemanko, witam serdecznie na kanale Piwne Degustacje. Z tej strony Dariusz Dmytryszyn. Zapraszam na degustację kolejnego piwka, a będzie to piwko ciekawe. Sam bardzo ciekawy jestem, jak to będzie smakować. Jest to piwo, które nazywa się Jurajska Pomarańcza z browaru Na Jurze. Browar z Zawiercia. Tak wygląda etykieta. Może tutaj w całości pokażę. Etykieta nawet podoba mi się, są wszystkie informacje. Taki oczojebny kolor, który zwrócił moją uwagę na te piwo, więc już no, sam plus za tą etykietę. Wykonana z dobrej jakości papieru. Fajny, twardy, taki śliski, elegancki, no. Dobrze, no najpierw słów kilka o samym browarze, tak? Browar Na Jurze jest to stosunkowo młodziutki browar. Powstał w 1997 roku w Zawierciu i co ciekawe powstał w miejscu, gdzie kiedyś była mleczarnia. Mleczarnia przekształciła się w browar. Co też ciekawe w tym browarze, ano właśnie jest to, że mają własne ujęcie wody źródlanej. Ta woda pochodzi tam z głębokości 125 metrów, tam ze skał wapiennych, czyli jest no, browar bardzo zadowolony z tego, że mają swoje ujęcie czyściutkiej źródlanej wody. Od 2011 roku w browarze Na Jurze warzy browar Pinta. Też będę degustował piwka z browaru Pinta, więc na pewno zobaczycie filmiki z tego. Dobrze, w jakim stylu to jest piwo? Tutaj jest napisane, że jest to piwo pszeniczne.
No, czytając skład i ilość Plato, no to raczej na pszeniczne nie wygląda. Bardziej pod piwo belgijskie pszeniczne, czyli Witbier. Aczkolwiek też jak na Witbier Plato 16,5 to jest dużo za dużo. Tam Plato, o ile dobrze pamiętam, najwyższe do 12,9 chyba. Tutaj 16,5, czyli no troszkę pojechali. <laughs> Więc no raczej bym to zaliczył do piw specjalnych z naturą taką właśnie, czyli o, inaczej, piwo specjalne, ale przypominające Witbiera, tak bym powiedział. Dobrze, co my tutaj mamy w tym piwie? Oczywiście woda źródlana, tak jak mówiłem, z własnego ujęcia. Słód pilzeński i słód pszeniczny, czyli dwa typowe słody do warzenia piw pszenicznych. Chmiel Marynka, Citra, Amarillo. Marynka podejrzewam na goryczkę, była Citra Amarillo, aby dać takie cytrusowe aromaty fajne. Jest dalej tak, skórka świeżej pomarańczy. To może z Witbierem kojarzyć się, do Witbiera dodaje się skórkę z Curacao, tak? Tutaj skórkę świeżej pomarańczy, 3% naturalnego miodu, naturalny olejek pomarańczowy, też ciekawe, 7,5% syropu malinowego. Zmieszali tutaj pomarańcze, maliny, miód, pszenicę. No ciekawy, ciekawy jestem, jak to będzie smakować. Kwasek cytrynowy. Nie wiem, chyba żeby zakwasić je, nie wiem, nie mam pojęcia. I drożdże górnej fermentacji S33. Te drożdże S33, one właśnie najczęściej do belgijskich piw pszenicznych, czyli do witbierów używane są, ale także są wykorzystywane w kelszach i w altbierach. No, po samym składzie zapowiada się super ciekawie. 4,7 alkoholu. I co oni nam tutaj napisali? Pszeniczne piwo przyprawione chmielami o cytrusowym charakterze, przełamane smakiem maliny i pomarańczy.
Osłodzone naturalnym miodem. Ta synergia smaków na pewno Cię zaskoczy. Piwo niefiltrowane, pasteryzowane. No, ciekawy jestem. Otwórzmy zatem. Nie było tego najsmoku. <laughs> Tak wygląda kapsel, browar na Jurze. Nic szczególnego, ale no firmowy kapsel jest, tak? Będę degustował piwko ze szklanki typowo przeznaczonej do piw pszenicznych. To jest taka długa szklanka. Dobra, to nalewamy. O, to chyba z tego soku malinowego taki kolor. Bo piwa pszeniczne powinny być, a troszkę uciekłem. Pianę bym zrobił fajną. Czy drożdże tu jakieś? A, lekkie są. Drożdże, osad drożdżowy, fajnie. Jeszcze go zlejemy. Z aromatu czuć właśnie faktycznie bardzo dużo malinowego aromatu. Z nutkami właśnie tych aromatycznych chmieli amerykańskich. Może gdzieś tam jakaś pomarańcza przewija się. Może. Piana jest no powiedzmy średnio pęcherzykowa, jak na styl pszeniczny raczej lepszej piany spodziewałbym się. Nie jest zbyt obfita, szału nie ma, dupy nie urywa. Piwo jest mętne, tak jak powinno być. Kolor, no tutaj ciężko ocenić, ale taki jasno bursztynowy, może w bursztynowym nawet kolorze. Ciekawe, no, ciekawy jestem. Czuć właśnie te chmiele amerykańskie. Zajebiście je czuć. Taką słodkością właśnie z maliny, z pomarańczy. No.
Wysycenie umiarkowane. Czuć właśnie ten malinowy sok, tak? Tutaj jest 7,5% syropu malinowego i bardzo go wyraźnie tutaj w smaku czuć. <clears throat> Moim zdaniem z ilością tego soku malinowego przesadzili. Piwo jest takie malinowo-słodkie, tak jakby do zwykłego piwa soku malinowego wlać i to właśnie to taki sam smak tutaj, wydaje mi się. Goryczki nie ma. Leciutko kwaśne na finiszu, ale leciutko kwaśne, ale cały czas ten syrop malinowy gdzieś tutaj jest i przykrywa te amerykańskie chmiele, tą skórkę z pomarańczy. Tego miodu tutaj w smaku nie czuję. Podejrzewam, że on to przez ten miód taka słodkość też wysoka jest, no bo zmieszanie no, syropu malinowego, który jest słodki, i naturalnego miodu, który jest jeszcze słodszy, no to troszkę za słodkie te piwko.
Tak jakby do piwa pszenicznego wlać właśnie sok. Sok malinowy i w ten sposób smakuje to. No, w aromacie już te amerykańskie chmiele przykryte przez ten malinowy sok, więc jak dla mnie piwo nie za bardzo nieudane, nie wyszło im, kombinowali, chcieli dobrze, no ale Hitler podobno też chciał dobrze, no ale nie wyszło mu. Im tutaj w Zawierciu też nie wyszło. Dobrze, tutaj patrzę, co jeszcze mam. Tak, jest to, filmik ukaże się w czwartek, w piątek już na Warszawski Festiwal Piwa wyjeżdżam. Będę tam w piątek i w sobotę. W sobotę będę po południu wracał już. <clears throat> Jest kilka ciekawych premier na tym festiwalu. Na pewno pojadę tam z aparatem. Może uda się nagrać jakiś materiał ciekawy. Dobrze, no to co? To na koniec standardowo suchar, suchar prowadzącego, a w sumie zagadka. Dlaczego w Polsce jest tak mało łabędzi? Dlaczego jest tak mało łabędzi w Polsce? Ano dlatego, że cyganie szybciej po chleb podpływają. Cyganie szybciej po chleb podpływają i dlatego łabędzi nie ma tak za dużo w Polsce, bo cyganie im wyjadają chleb. No, to tym cygańsko-romskim akcentem kończymy filmik. <laughs> Do zobaczenia. Siemanko.